Cześć kochani, witajcie na moim kanale Pinkowa Angela. Dziś kolejny filmik z fajnym kosmetykiem, a raczej kosmetykami zamkniętymi w pięknym pudełeczku. Zobaczcie, jakie śliczne. Znalazłam je na stronie Kontigo i bardzo mnie zainteresowało, bo uwielbiam kąpiele w wannie, a bomby to już w ogóle lubię patrzeć, jak się fajnie rozpuszczają, jak wyglądają, jak działają. Także tutaj mam do testowania aż 6 sztuk zamkniętych w tym pięknym pudełeczku. I już Wam pokazuję, jak wygląda w środku. A jest to pudełeczko marki Bomb Cosmetics, nazwane Love Me Do. Idealne na lato, bo zapachy są kokosowe, kwiatowe oraz truskawkowe. Tak jak patrzyłam już mniej więcej, co tam się znajduje. I zaraz Wam pokażę. Zobaczcie, są ślicznie zapakowane tutaj w pudełeczku. I mają pięknie robione tutaj kwiatuszki. Są one właśnie ręcznie robione z naturalnymi olejami, olejkami eterycznymi. I mamy tutaj serduszko, serduszko, kwiatki. Zobaczcie, jak pięknie się prezentują. Jestem ciekawa, jak będą się sprawować w wodzie. Także zapraszam do dalszego oglądania filmu.
Jako pierwszą pokażę Wam teraz kulę, taką ładną tutaj, zobaczcie, z kwiatkiem. Taki czerwony z środeczkiem. No i zobaczcie, cała jest w takie małe czerwone kuleczki. Ciekawe, jak będą się rozpuszczać. Popatrzcie, od razu zaczęła ładnie buzować. Kuleczki jeszcze się nie roztapiają, ale po chwili zaczęły właśnie tak fajnie nabierać koloru w wodzie, więc super. Mały minusik to ten kwiatuszek właśnie został w wodzie i się nie roztopił, więc towarzyszył mi podczas kąpieli.
Jako drugą kulę z tego pudełeczka do kąpieli wybrałam właśnie tą z serduszkiem, która tutaj pięknie pachniała. W całej łazience ładnie pachniało. Kula, zobaczcie, szybko bardzo buzowała, rozpuszczała się. No i stworzyła taką białą taflę na wierzchu, która fajnie tworzyła takie chmureczki.
Zobaczcie teraz kulę w takim kolorze malinowym. Ma mnóstwo kuleczek takich czerwonych, które po wrzuceniu właśnie jej do wody uwalniają się z tej kuli i pływają wszędzie po całej wannie. To taki efekt fajny, ale też no zależy, czy ktoś lubi takie drobinki w wodzie. Zobaczcie, woda się robi taka kremowa, taką ma mleczną, białą piankę. Pięknie pachnie, naprawdę tak owocowo, malinowo, także super efekt. No nie ma jakiegoś tam super koloru, ale pachnie pięknie i nawilża ciałko. Teraz czas na kremową kulę, która ma drobinki, które wyglądają jak cukiereczki, ozdobne do ciasta. Zobaczcie, jakie fajne. Kula od razu tutaj zaczęła ładnie buzować, wypuszczając białą pianę. Zobaczcie, jak fajnie tutaj się dzieje w wannie. Wypuszcza właśnie te czerwone drobinki, które pływają tutaj po powierzchni wody. A oto kula z serduszkiem. Troszeczkę właśnie to serduszko było połamane, ale zobaczcie, ma też takie drobinki czerwone. No i te drobinki od razu wyleciały do wanny po wrzuceniu, więc tutaj zaczęła kula buzować i wydobywać piękny zapach. Woda delikatnie się zabarwiła, taki kolorek jakby pomarańczowy. No i ta biała pianka. Oto druga kula z kwiatkiem z tego pudełeczka. Zobaczcie, też ma takie właśnie drobinki, które wyglądają jak cukiereczki. No pięknie one wyglądają, bardzo mi się podobają, takie urocze kule. I zobaczcie, tak jak pozostałe kule też rozpuszczała się, pozostawiając taką właśnie białą piankę na wierzchu. Dość szybko się tutaj wybuzowała. No, efektowne nie jest aż tak bardzo, ale pachnący, no i pięknie wyglądały, także na plusik. I ostatnia kula z tego pudełeczka, którą chciałabym Wam dziś pokazać, to jest taka piękna różowa kula z drobinkami, które wyglądają jak cukiereczki. Zobaczcie, takie malutkie. Kula cała jest nimi wypchana, że tak powiem. I zobaczcie, jak tutaj ładnie buzuje w wannie.
Delikatnie się rozpuszczała i wypuszczała właśnie też taką białą pianę, tak jak pozostałe wszystkie kule z tego pudełeczka. Nie nadawały jakiegoś super efektu kolorystycznego. No ale fajny właśnie taki zapachowy efekt był i no taka delikatna pianka na wodzie.